Co czuje człowiek, kiedy mama mówi mu, że widziała UFO?
Ważne jest to, jak mi to mama powiedziała. Moja mama to powiedziała mniej więcej tak, jakby serwowała mi obiad składający się z ziemniaków, mięska i surówki. I to było w tym wszystkim najbardziej zaskakujące. To było niedzielne popołudnie, więc powiem ci szczerze, z reguły te niedziele są dla mnie traumatyczne, że od tej familiady zaczynam dzień, czyli po 14, no bo z racji tego, że mam lokal, czasami zdarza mi się w nim grywać, to jest to wymagająca, wymagająca rola, a poza tym to lubię, więc tak wyglądają moje weekendy. No i moja mama, wiesz, z reguły stara się ze mną umówić na niedzielę, żebyśmy się spotkali. Z reguły nie ma miejsca na jakikolwiek sprzeciw. I te pory, mimo że jest zdecydowanie mniej zapracowaną osobą ode mnie, dopasowujemy do jej kalendarza. I powiedziała to tak, jak mniej więcej ja tobie mówię. Piotr, widziałem UFO. Ja zacząłem to jakoś adaptować, tą wiedzę. No i potem moja mama zadała mi bardzo ważne pytanie, też oczywiste. Czy znasz jakiegoś ufologa, Piotr?